Trzecia misja. I będziemy mieli jakiegoś achievementa, czy co to nam się pokaże. Na szczęście też jest łatwa. No i mamy farmera, nie? Farmera z flintą. O kurde. Jakieś magazyny. Może poczekajmy na tego farmera? Kurde, już jakiś lezie, nie? Aha, po prostu tak sobie przychodzą. Nadciągają. Bierzemy farmera. Aha, jeszcze mamy tego. O, to jest konkret. Ale on tak troszkę słabo tutaj gościu operuje, nie? Tą strzelbą. Ho, z kieszeni se wyjmuje. Ty, ty dwóch w stanie, nie? No chociaż tyle. Ratuj farmera, Fajmeja. No, mimo wszystko chyba lepiej poszło niż ta, ta druga misja. <laughs> Jest dobrze. No, no, no. Jakie możliwości wyboru. A, i możemy sobie autobus ulepszyć za dwadzieścia pięć monet. No ciekawe, co tutaj dołożyło. I tutaj... Aha, takie rzeczy. Kill zombies using empty barrel. To będzie proste. Complete the mission with the rednecks. Team power. Czyli samych tych, nie? Rolników. I damage enemies jako tysiąc, tak? tysiąc damage'u. Aha, i tutaj możemy się jeszcze ten za koszt jednego kanistra porozglądać. No powiem wam, że nawet, nawet spoko, nie? Polecam. <laughs> Trzymaj ta się.